To teraz muszę zapytać się o coś z innej beczki, ponieważ w jednym z wywiadów pana żona, piękna, która tutaj jest z nami, e, o, mówiła, że zrezygnowała ze swojej kariery aktorskiej e, na rzecz wychowywania dzieci, ale tego w pewnym momencie życia żałowała. A czy pan na przykład zachęcał żonę, żeby może wróciła do tej pasji? No bo w końcu jesteśmy dzisiaj też na premierze Szalonych Nożyczek.
No tak, pracowała w Teatrze Banialuka i rzeczywiście, gdy się nam urodziła córa właśnie Maja, o której wcześniej mówiliśmy, to poszła właśnie na macierzyńskie, a później już, że tak powiem, nie została przyjęta do teatru, nie? Po tym okresie wtedy półrocznym macierzyństwa, więc to było takie przykre trochę, nie? Jak, jak, jak te kobiety są później po ciążach, prawda, z tym powrotem do pracy, żeby ten pociągnąć swój zawód ukochany, któremu się poświęciła, który studiowała. Natomiast ja bym ją zachęcał. Jeżeli jest takie pytanie teraz, oczywiście, że tak. Świetna sprawa. Jeżeli to czuję w sercu, to dawać do przodu.
No dobrze, to już ostatnie pytanie, bo tutaj już e, słyszymy dzwonek. E, e, ostatnio bardzo dużo się mówi, bardzo dużo medialnie o kryzysie w związku pana brata Łukasza i jego żony. Jak to tak naprawdę wygląda?
Totalna ściema, totalna ściema, tam jest wielka miłość i w ogóle nie ma żadnego kryzysu, to jest jakaś historia wyssana z palca i tyle powiem.